Co do zaoferowania, będzie mieć tutaj formacja z Polski, bo oficjalnie Monte jest teraz polską drużyną. Flaga Polski na HLTV, więc na pewno można godnie reprezentować nasz kraj, no ale zobaczmy, na razie X5 na podsadce. No i tutaj eliminacje wpadają na konto Team Space i ta pistolka układa się dzisiaj bardzo dobrze. Że wydaje się, że Team Space będzie mieć wszystko opanowane. Co ciekawe, w ogóle chłop z worków, gdyby tylko wychylił trochę głowy, to tą podsadzkę by dostrzegł, a tak? No teraz dopiero usłyszał, co się dzieje i mamy pierwsze wymiany. Dani z dwoma trafieniami. No i Hades zostaje sam. Sytuacja bardzo ciężka, żeby tutaj jakoś sensownie to móc po prostu rozegrać. No 1 na 4. Hades oczywiście się nie poddaje. Olek jeszcze z okazją do wyjścia, ale X5. No ale Monte jest na tyle już doświadczoną formacją i mają takich zawodników w swoim składzie, że wydaje mi się, że sprawdzenie pozycji na tym poziomie, no to będzie taka konieczność, to będzie taki obowiązek. Chociaż właśnie, no Demku zrefragował teraz Hadesa. No i mamy jeszcze dwóch zawodników w sumie przy bombsite B, dlatego Monte no wchodzi tak realnie w paszczę lwa, tutaj Palaków naprawdę multum, no ale teraz Krasnal daje świetnego heada i Demku jeszcze na sam koniec przez Smoka. Teraz wolne podejście pod bombsite A. Styko już zdobywa trafienie na sam początek rundy. Dodatkowo Demku zagrywa dosyć agresywnie. Widział tam cień, no i od razu pójdzie po fraga, ale no właśnie, trochę się podpalił, trochę chyba zbyt agresywnie i to zadecydowało o tym, że to Hades może teraz fragi zgarniać. Jeszcze zostaje jeden zawodnik, Hades tutaj próbuje oczywiście, ale wie, że to rusztowanie nie pomoże w zdobyciu trafienia i że trzeba wychylić się troszeczkę dalej. Monte
Wbij na GeForce Skins i doładuj konto z kodem matheo, który daje bonus do doładowania i możliwość otwarcia darmowego case'a. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów na stronie wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Co miesiąc są dostępne nowe eventy, w których możecie zdobywać niesamowite nagrody. GeForce Skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, PSC, SMS, krypto czy skiny. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem matheo, link w opisie.
grupują się pod rampą. Czemu 85 ostatnio ze mną i z metalem grać nie chciałeś w tego strzelankę od innego producenta? <laughs> Teraz zobaczmy, jest przyspieszenie, Demku coś nie może się strzelić na tym bombsite i ciężko coś przychodzi zdobycie tego fraga, ale teraz tylko ma pełną rotację i łatwo. Powinien takiego fraga zdobyć, chociaż no nie odbyło się bez problemów. Są odpowiedzi od CT, no i teraz jak widać Team Space rundę wygrywa, ja sam nawet gdzieś tam nie szczaiłem, że mamy ten kłopot w postaci oczywiście tego czasu. No i jest zespołem, który nawet jeżeli wchodzi w paszczę lwa, to wypracowuje.
To wypracowuje sobie okazję do zdobywania fragów. No ale zauważcie, to ani razu Monte nie weszło na B. Znaczy, przepraszam, na A. Tutaj cały czas presja na B. No jak na razie Fozzy z Digla. Hades jednak piękny one-tapik. No i teraz podejście Demku łapie Werta. Odpowiada też Hades na Denissie. I to jest już sytuacja 2 na 2, co ciekawe. Na plecach X5. Oj, teraz zdradził swoją pozycję i Styko. No, musiał to wykorzystać, dojazd pozycji i Hades utrzymuje teraz ten bombsite przy życiu. Ja bym chciał zobaczyć meczyki właśnie Rebels na takie ence, na takie Monte. No bardzo mnie ciekawi, jakby to chodziło. A teraz fleszyk rzucony. No Danis zrobił robotę, ale dycha! Ależ uratował się przed tym bondem, świetne teraz dwa trafienia. I ciekawe, czy właśnie te fragi dyszki uratują nam rundę, bowiem Demku jeszcze jak bandyta jedzie tutaj z machem 10 potrafienia. I tylko i wyłącznie została dwójka zawodników drużyny przeciwnej, aktualnie fake plant. Dycha już w okolicach okienka, natomiast będzie tutaj próba podejścia pod przeciwnika. No Hades tak niekoniecznie dokładnie sprawdził tę pozycję, także mamy wyjście dycha! Jednak świetnie timingowo się wychyla, ale nie zdążył się odwrócić na Fozila, który już natychmiastowo z tego środka. No i zobaczmy, czy to zostanie wykorzystane, bo na pewno Demku wie dokładnie, czego się tutaj spodziewać. A tu będzie pre-fire, tu będzie pre-fire od dychy prawdopodobnie. Flash, pre-fire, mamy eliminację. Bardzo ładnie to wszystko rozegrane zostało przez zawodników Monte, <clears throat> bo aktualnie stan rundy się wyrównał. Teraz jeszcze Trunik na pozycji, ale ta pozycja niekoniecznie chciała być sprawdzona, także dycha pada na ziemię. Tutaj próba oczywiście zaplantowania, jest wyjście od Demku agresywne, ale dycha... Znaczy, przepraszam, Styko zostaje teraz sam. No, mają oni przeciwnika na plecach, więc Styko tego absolutnie się nie spodziewa. Ale i tak fraga zdobywa zawodnik za wupą, więc runda wpada na konto Space. Jedziemy, moi drodzy, po kolejne sukcesy. Miejmy nadzieję przynajmniej, że to będą sukcesy. Fossil Hades z eliminacjami, Trunik jeszcze dodatkowo coś od siebie dokłada. No i Team Space chce faktycznie tutaj przyczarować. Niesamowite. Jak tutaj ekipa terrorystów teraz wchodzi w tę rundę pistoletową. Trunik dodatkowo czeka na okazję, ale Hades. No ten zawodnik musi uratować. To jest właśnie gracz, który no na pewno eliminację zdobywa liczne. I jak ktoś ma uratować Monte, no to właśnie Olas w tej sytuacji, chociaż teraz niecelne strzały i dycha jedynie odpowiada. Zawodnicy Na razie to coś, co się dzieje, te Polacy mają przewagę. Są eliminacje, dopiero teraz Fozil i Danis odpowiadają. No i przy życiu zostaje sam Styko, ale no runda wygląda całkiem obiecująco. Tutaj teoretycznie Styko jakby zdobył fraga, to miałby 1 na 1, ale nie udaje się pokonać Danisa, więc No i teraz pierwsza eliminacja od Foziego. Pierwsza eliminacja od Foziego. Dodatkowo teraz na krótko Danist przygotowany, no ale <laughs> ciekawy pik, powiem wam szczerze, taki rosyjski typowo, nie? Jak taki bezmózg typowy. No i teraz Styko z Digla daje bombę. Dodatkowo chłop przechodzi pod jedynkę, no ale na bombsite B jest wejście, Styko trafia po raz drugi. No jest okazja, żeby w takiej rundzie zaskoczyć, jest okazja, żeby z takiej rundy no, wyciągnąć dużo więcej. Natomiast chwilowo jest rotacja, no i proszę, Wert tutaj z jednym trafieniem. No i zostaje tylko i wyłącznie Tyranik. 1 versus 2 aktualnie, ale nie ma opcji. Nie ma opcji. Runda wpada na konto Monte i jakiś chyba smoke poleci od dyszki. Natomiast dostrzegł rywali, dycha teraz! No w szoku na tym bombsite B trochę. Odpowiada co prawda Demku. Jednocześnie paka zostanie zaplantowana. No Nate poleciał oczywiście, ale no trochę późno, trochę późno, bo już po podłożonej bombie, niemniej jednak zostaje X5. Nagle w sytuacji 1 na 2. Że trochę się to jednak poprawiło dla drużyny Monte. No ale popatrzmy, co do zaoferowania tutaj będzie mieć ostatni zawodnik tej oto formacji. Formacji Teamu Space. No na pewno na razie jest próba sprawdzenia. X5 widzi rywala, ale Krasnal tym razem. No i jakby chciał udowodnić mi, że tutaj mówiłem, że mało fraguje. Po prostu widać, że dzisiaj ta gierka jest dostosowana chyba do nich. Po prostu decyzyjnie. Są ekipą mocniejszą. Teraz oczywiście Dycha odpowiada. Dodatkowo Hades na daleko za WP też błędu nie popełnia. No i zdają sobie sprawę terroryści, że coś tutaj jest ewidentnie nie tak, ale Trunik! Ale teraz rozdaje czachy, no fenomenalne zagranie od zawodnika Team Space. No teraz Dycha jednak zauważony. Fozil to wszystko kończy, no i Team Space punktuje po raz 11. Teraz jednak mamy gości, którzy starają się pod ten bombsite A zaatakować. Poszedł fleszyk bardzo ładnie, wykombinowali sobie to teraz gracze drużyny CT, bowiem zgarniają zabójstwo otwierające. No ale co z tego, skoro w sumie wystarczyło pstrychnąć palcami. No i trzy odpowiedzi od Space się pojawiły w mgnieniu oka. Dycha jeszcze próbuje z Krasnalem odratować, no i podniesiona lepsza broń, teraz Dycha jeszcze przebija granat. I mamy zdobytą eliminację jednocześnie. Przy życiu pozostaje tylko i wyłącznie jeden zawodnik, ale Fozil nie wykorzystuje smoka, więc Monte uratowało taką rundę na... No i jak na razie Hades, Hades, Krasnal. Czyli to jest runda za 2 punkty. Monte z tego może zrobić 11-10, jeżeli nie popełnią żadnego błędu. A wszystko wskazuje na to, że raczej do błędu nam tutaj nie dojdzie.
Hades jeszcze, jak widać, z pełnym spokojem idzie po ostatnie eliminację, wyciąga uspa. Aktualnie w tej wymianie to powinny być szybkie 3-4 trafienia i w sumie może jakaś maksymalnie jedna odpowiedź od przeciwników. No jeżeli zrobią więcej, to Monte mogło popełnić jakiś delikatny błąd, ale mówię, tutaj raczej do takiego czegoś nam nie dojdzie. Hades już zdobywa 3 trafienia, dopomaga Styko. No więc jeden frag na rundę, da Hadesowi 30 eliminacji, ale teraz Fozzy z eliminacją, dodatkowo dycha Demku odpowiadają kolejnymi trafieniami na korzyść drużyny Monte. Wcześniej rzucony palak, no dycha będzie w stanie się tutaj wyłożyć, bo Ferc dobrze wcelował się w pozycję. To... Ale teraz pytanie, czy trafią oni Styko przede wszystkim, ten aktualnie palony, no i Styko, mimo palaka, zdobywa eliminację, ale on się musiał rozprzestrzenić, więc Styko no, absolutnie był tutaj bez szans. Lecą oczywiście kolejne granaty. No mamy dorzuconego smoka, ale mimo wszystko smoke to nie ściana. Demku przebija sobie ten granacik dodatkowo dorzucony, nejdzik w BS. No i mamy wymiany Demku, jak widać w smoku Trunik z odpowiedzią. No ale Hades po drugiej stronie barykady, także my chyba możemy być w miarę spokojni, ale może jednak niekoniecznie. Trunik. Muszą uratować, no i Hades aktualnie z 29 eliminacją. Niesamowite. 29 fragów sobie kręci Hades i przegrywa mecz 12-10. Jaja jak berety. Jak patrzysz na Hadesa, to mówisz pop, ja na Faceicie, nie? <laughs> No ale teraz terroryści oczywiście z jakąś próbą podsadzki. Ło! Ja myślałem, że to Znejda tak dostał, a to czacha od Hadesa <laughs> za wupy. Tak jest, no to jest save broni. To jest czekanie po prostu na skrót jeszcze ewentualnie Monte, zabranie jakiejś giwery i to tyle. No ale Styko nie pozwoli na zachowywanie żadnej broni, bowiem pójdzie po ostatnie dwa trafienia, ale mądrze Styko wskoczył sobie na wózeczek. No zobaczmy, tutaj na boosta wcelowany idealnie dycha. Dokładnie patrzy na przeciwnika, no i bardzo łatwo wyłapuje eliminację. No i bardzo łatwo, nie no to dogrywka jak nic, no Space to nagle w ogóle nie ma w ogóle pomysłu na grę w tych ostatnich rundach. Takie jakieś pojedyncze piki, które w sumie są szybko karcone. Monte zyskuje oczywiście dużą inicjatywę. Mimo wszystko jeszcze tutaj Monte będzie kombinowało, no ale popatrzmy, co na to przede wszystkim terroryści, którzy zaczynają się wychylać. No, terroryści robią tyle, że podchodzą, zostają skasowani, a Monte bardzo skutecznie doprowadza nam do wyrównania. Hades 30 fragów w regulaminowym czasie gry.
No ale zobaczymy. No na razie bardzo łatwy frag od Krasnala. Po raz kolejny Krasnalczuk w tej rundzie. A że obudził nam się Szymon w tej rozgrywce. Doskonała gierka od Krasnala. No i teraz jeszcze Hades też znajduje coś dla siebie. Więc przynajmniej jednego zawodnika nie będzie. Dycha jednak. No proszę bardzo, jaka odpowiedź. Jaka pewność siebie od dyszki tutaj emanuje, żeby na tym bombsite B strzelać się z przeciwnikami. Dycha Hades po raz kolejny. Ale teraz to zaczyna chodzić, ale teraz Monte nam się rozkręciło strzelecko. No i pokazują mocno, ale dycha teraz chyba zbyt pewnie. Zbyt agresywnie. Z tego. Będzie dojazd, jak nic. No i łatwo, łatwo, S! No a teraz jedziemy, Hades teraz dwie eliminacje z M4. Także przewaga już po naszej stronie, dodatkowo kolejna okazja. Hades teraz po raz trzeci. Jeszcze dodatkowo zadane są obrażenia. Demku niszczy teraz kolejnego przeciwnika. No i zostaje Fozzy, ten oczywiście zauważony, ten oczywiście teraz poobijany. No ale zobaczmy, jaka rura od dychy w ogóle, który skraca bombsite B. No jesteśmy bardzo pewni, jesteśmy tutaj nastawieni na strzelanie się z rywalem. No i Krasnal, jak widać, zdobędzie tę ostatnią eliminację. No ponad 2-0 KD ratio. No i mamy 26. Znaczy 36. Jest, poleciał Palak, poleciał. No i w sumie spalony chłop, więc no może i Krasnal nie wygrał przebitki bezpośredniej, ale i tak zrobił na tyle dużo, że możemy być zadowoleni. Demku bardzo na krótko ustawiony, w sumie przy dwóch pozycjach naraz, no ale paka, co najważniejsze zaplantowana. No tego nawet nie udało się zrobić teamowi Space, nie? W całej dogrywce ani razu nie mieli planta po stronie Terro. My mamy nie dość, że planta, to jednocześnie przewagę zawodnika. Więc to jest zdecydowanie totalnie, totalnie oro, chociaż teraz dobry dojazd Demko, ale Fozil i Tranik. Wcześniej też zdobywają jeszcze eliminację. Styko przygotowany na strzał, Styko, o jaka lekka kierka wleciała, ale frag. Co najważniejsze zdobyty Styko! Jak wcześniej miał lekki problem, tak później w końcówce nie zawiódł on swojej drużyny. Mamy 1-0. Króci okolice środka. Zauważa tam przeciwnika. No ale błyskawicznie jakby jest wycofanie się od rywali, ale Hades się tutaj nie zatrzymuje. Autorem zabójstwa otwierającego. Dodatkowo jest próba spikowania, no i teraz X5 dokładnie wiedział. No i mamy wejście typowo w bombsite. Pierwsze strzały oddawane. Tutaj generalnie Monte ma całkiem dobre ustawienie, jeżeli chodzi o bombsite A. Niemniej jednak mamy wyjścia pod headshoty. No jest frag, dycha z zabójstwem, Fozzy odpowiada, ale teraz Styko, teraz trafieniem, Styko po raz kolejny. I wiemy, gdzie jest ostatni rywal, tylko teraz jakoś razem zaatakować i nie dać podłożyć bomby.
No, dycha, powiem wam szczerze, bardzo ciekawie tutaj z Hadesem. Wyciągałem już eliminację, dodatkowo Hades kolejny raz tutaj próbuje szczęścia. Zobaczcie, jak to mniej więcej chodzi. Tutaj zawodnicy terrorystów są piekielnie mocno poobijani. Także wcale się nie zdziwię, jeżeli w ogóle dojdzie nam do zachowywania broni. Tutaj jeszcze gościu jeden wychylan, kolejny został obity. Także no, <laughs> mamy trafienia od Hadesa. Ten skaucior, jak widać, wykonuje może nie eliminację, ale bardzo duże obrażenia. No i teraz Hades po raz kolejny. No co się tutaj dzieje? No bez wątpienia jest to runda, gdzie Hades teraz może się pokazać z dobrej strony, tak jak dobrze pokazuje się Demku. No Hades misuje wyjątkowo prosty strzał, no od razu widać złapanie zaczęło, więc jest załamanie, że tej eliminacji nie udało się zdobyć, bo goście wchodzą teraz od shorta, będą w stanie zaplantować za chwilę bombę. Niemniej jednak Fozzy ma 23 HP, ale podniesioną też snajperkę, co ciekawe. No ale teraz Trunik na blisko czeka chyba na flesza, no tutaj flash poleciał, ale brak eliminacji, Demku dopiero odpowiada, Demku 2, Demku po raz trzeci! Ależ zawodnik teraz by wykierował tak naprawdę taką rundę, został tylko Wert, ale ten również absolutnie bez żadnego podjazdu w tej wymianie. Demku oczywiście zdobywa ace'a w poprzedniej rundzie, ładne te trafienia od niego, tylko że teraz trzeba zdobyć tutaj oczywiście kolejne eliminacje. Jak widać, mamy próbę dojazdu, tam ogólnie X5 jeszcze ustawiony za niebieską, tylko że nikt to koniecznie nie chce sprawdzić za bardzo tej pozycji. Wydaje się, że X5 może być tutaj sporym zaskoczeniem, chociaż zobaczmy, co robi Dycha. On chyba będzie jednak chciał zerknąć, on chyba jednak będzie chciał to sprawdzić. Jest to doświadczenie i jest ta zdobyta jakże ważna eliminacja, bowiem stan rundy nam się wyrównał. Na gości od galerii starają się przyspieszyć. Palak dorzucony pod demku, ten zdążył tutaj przebić, ten zdążył teraz się jakoś ustawić, ale no nie na tyle dobrze, żeby wyciągnąć eliminację, natomiast eliminację wyciąga aktualnie Paweł Dycha Dycha i zostaje tylko snajper, ale Dycha w tej rundzie zdobywa ace'a i to właśnie Paweł. No powiedzmy, że chyba spodziewają się tego zagrania, skoro we dwóch stoją głęboko w bombsite. Teraz szybki reload, no i próby skanowania się pojawiają, ale jeszcze tak jak mówię, Krasnal jest w razie co ustawiony na blisko, no Dycha zadaje multum obrażeń, ale nie zdobywa trafienia, natomiast Krasnal dwa fragi był w stanie wypracować. Teraz to odbić jakoś z jajem, żeby miało to ręce i nogi.
Przede wszystkim Hades zerka na plecy, ale ten czas natyka coraz szybciej i zaczyna nam brakować trochę czasu. Natomiast frag Danis trafiony. Wert z danej miejscówce, no i teraz świetny wyjazd od Monte. No i tak naprawdę udaje się chyba taką rundę wygrać, tak jest, Styko ma defuse kita, więc bezproblemowo ta wymiana zostanie zwyciężona przez Polaków. 6-0, misje, które im po prostu wychodzą. No ale teraz spokojna próba przejęcia długiej, bez podpalania się, bez gdzieś tam raszowania, tylko no, gdy była okazja, to wtedy dopiero pojawiło się wyjście, a teraz dopiero pojawia się atak ze strony terrorystów. No i Styko zostaje skasowany, tutaj lekko też się zblokowali zawodnicy Monte, ale w sumie nic negatywnego z tego nie wyszło. Tylko co najgorsze, side zostaje oddany i to wygląda w końcu na taką rundę, która może zostać wygrana przez formację przeciwną. Chociaż Trunik pikuje na Krasnala, mamy eliminację numer 2. I brak odpowiedzi, czyli no teraz chyba możemy powiedzieć sobie otwarcie. Monte wycofuje się z bombsite'u. Będzie trochę bardziej skomplikowana, bo no my czekamy cały czas na to zajście też od galerii, bo tam na plecach jest jeden zawodnik. Ogólnie Monte próbuje odbić ten bombsite. No i teraz Hades, co jednak odwraca się napięcie, Hades po raz kolejny, ależ to zaczyna chodzić, aż Wert odpowiada trafieniem. Jeszcze jest fleszyk, tutaj jest podejście, Demku nie popełnia błędu. No i mamy tylko Danissa w sytuacji 1 versus 4. No ale Demku idzie na czachy, no i aktualnie zostaje zdobyta eliminacja przez Monte i... Bo to będzie ostatnia runda już za niedługo i jakby i tak, i tak. I tak, i tak, jakby jest o co walczyć. Lecą flesze, no tutaj sporo kłopotów może mieć drużyna defensywna, bo zobaczcie, że już teraz Trunik no ledwo zdobywa tę eliminację, odpowiada co prawda Styko i on wie, gdzie jest ten ostatni przeciwnik, ale Trunik znowu jest skuteczny strzelecko. Bardzo ładne zajęcie środka, no i teraz można się sfokusować niemalże całym składem na bombsite A. Chociaż nie spodziewali się gości już tak na krótko. No i dzięki temu Trunik i spółka zdobywają eliminację, chociaż Krasnal raz, Krasnal ma okazję. No jest drugie zabójstwo, także no nagle tak naprawdę sytuacja nam się tutaj troszeczkę poprawiła, chociaż teraz... Oj, Krasnal, Krasnal po raz trzeci, Krasnal po raz czwarty i mamy 1 na 1 i gdzie jest ostatni gościu? On jest na CT. Paka jest typowo na gościa, więc zobaczmy, czy Krasnal w tej rundzie zdobędzie ace'a. No pytanie, co na to sam Krasnalczuk? Czy on będzie wiedział w ogóle, gdzie ten przeciwnik się znajduje? Na razie oczywiście fake defowania. No tutaj nie ma piku, tutaj nie ma ataku, chociaż teraz Krasnal wydawało się, że mógł dostrzec i mógł skompletować ace'a, ale 4 HP u Fozila. Że oni tutaj, wiecie, mają tamtego bana za CTT, zamiast to wyjaśnić i tak dalej.
No bo nie wiem, no niech Rebels pisze też jako organizacja tam do SST, o co w tym chodzi, nie? Bo tutaj dużo jakichś rosyjskich sprzedawczyków gra, a nie wiem, a team, który w sumie gra w tier 1 czasami na turniejach lanowych, nie ma invite'a, bo coś, nie? Też teraz zobaczmy, Demku z trafieniem, też jest wiedza, gdzie jest przeciwnik, także no Hades bez najmniejszego problemu łapie takie trafienie. Hades jednak widziana główka teoretycznie, przynajmniej ja ją widzę z powa, a gościu nie zauważył, więc jest tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo duży spokój od Monte. Zobaczmy, jak oni to wszystko klikają. Zobaczmy, jak oni to wszystko robią. No spokojnie Wert coraz bliżej BS-a. Wciąż jednak bez zabójstwa. No, grają na czas gracze Monte i Demku kończy strzałem prosto w głowę rywala. Na daleko. No ale tutaj na pewno Murbeton Monte będzie atakowało na bombsite B. No tego jesteśmy już święcie przekonani. No i lecą fleszyki. Oj, ale zmisowany strzał teraz od snajpera. No i mamy wyjazd Krasnal na pełnej jest, zdobywa trafienie, dycha też dopomaga. No i to wejście na bombsite B przygotowane do perfekcji, no masa granatów poleciała. No i goście są tak naprawdę w szoku, mamy zachowanie broni od ekipy Team Space, a no i od galerii. Cały atak nam się pojawi od Monte, akurat byłoby to idealne wejście, gdyby teraz przyspieszyli, bo na sajcie no absolutnie nie ma nikogo. Teraz dopiero pojawia się rotacja Tronika, który coś próbuje pikować, no ale my jesteśmy w stanie zdobyć to trafienie otwierające. Chłop jednak odpowiada, dodatkowo X5 od okolice CT też coś próbuje przyświrować. Natomiast na bombsite już jest dycha, tylko że teraz oczywiście fake plant. Próba gdzieś tam, wiecie, ogarnięcia tego, gdzie są w ogóle przeciwnicy, aż dycha w końcu zdecyduje się na podłożenie ładunku wybuchowego. No i w sytuacji 4 na 4 Monte będzie kombinowało, Monte teraz będzie walczyło, no i wymiany. 1 za 1, Styko, Styko i proszę bardzo! Ale to duo zagrało, Styko dycha, wyciągają po eliminacjach, no i kończymy 2-0.